Życiodajna woda. Chłodzi i uspokaja. Wiele osób marzy o wypoczynku nad wodą, nad rzeką, jeziorem lub choćby sztucznym stawem. O obserwowaniu przyrody, o przyjemności, jaką dają piękne widoki. Rzadko zastanawiamy się nad tym, co się stanie, gdy wody zabraknie, a przecież nie jest nam dana raz na zawsze. Nawet niewielka rzeka oferuje nam radość z uprawiania sportów wodnych i z poznawania kraju. Cieszmy się każdą chwilą. Nad nami wisi widmo suszy. Z każdym rokiem coraz poważniejsze. Tej sytuacji nie zmieniają krótkie ulewne deszcze. Kajaki, żagle, plaże, kąpiele, wędkowanie, obserwacja ptaków wodnych. A co się stanie, gdy wody nam zabraknie? I to nie tylko do żeglowania, ale także do kąpieli, do nawadniania upraw, do hodowli, a może nawet do picia? A przecież ogromnej jej ilości zużywa przemysł. O tym wszystkim wolimy nie pamiętać. Jakoś to będzie. Na razie wciąż możemy korzystać z beztroskiego wędrowania po jeziorach. Wciąż cieszymy się zielonymi, bujnymi lasami i żeglarską przygodą. Wciąż jeszcze możemy posłuchać plusku fal i szumu drzew na brzegu. Wciąż setki tysięcy turystów wyjeżdżają nad wodę. W wielu mazurskich miejscowościach przez całe lato mariny są pełne turystów. Niestety w niektórych jeziorach, szczególnie w centrum kraju i Wielkopolsce, dramatycznie opadł poziom wody. Dopiero zaczęliśmy sobie zadawać pytania, co będzie dalej. Krótka poprawa po ulewnych deszczach może szybko minąć. Czy wody nam wystarczy? Czy wystarczy jej naszym dzieciom i wnukom? Wiele zależy od nas samych. Czy zdecydujemy się wydać pieniądze na zatrzymanie wody w kraju? Czy zmniejszymy marnotrawstwo wody? Czy turystyka, zwłaszcza wodna, stanie się źródłem dużych pieniędzy?